Wiesz, im dłużej żyję, tym częściej zauważam, że największym paradoksem współczesnego inwestowania jest to, że ma dać nam wolność, a tak wielu ludziom odbiera spokój. I mówię to z pełną szczerością, bo sam kiedyś wpadłem w tę pułapkę, tę nieustanną pogoń za lepszą przyszłością, która zaczyna pożerać teraźniejszość. Jeżeli oglądasz to teraz i czujesz, że w twoim życiu zaczyna brakować chwili na oddech, to jesteś we właściwym miejscu. Pamiętam dzień, w którym pierwszy raz zdałem sobie sprawę, że inwestowanie stało się dla mnie czymś więcej niż narzędziem, stało się obsesją. Obudziłem się wtedy wcześniej niż zwykle, zanim jeszcze słońce przebiło się przez rolety. I nie po to, żeby wypić spokojnie kawę, czy spędzić czas z kimś bliskim. Nie. Wstałem tylko dlatego, żeby sprawdzić, czy coś zmieniło się na rynku. A gdy okazało się, że nic, poczułem rozczarowanie. Jakby świat miał obowiązek nieustannie pracować dla mnie. I wtedy dotarło, to nie jest wolność, to uzależnienie od przyszłości, która nawet nie istnieje. To był moment, w którym zrozumiałem, że fanatyzm inwestowania to nie kwestia wiedzy ani ambicji, to kwestia strachu. Strachu, że jeśli nie będziemy wystarczająco szybko biec, to nie zdążymy być kimś w przyszłości. Strachu, że obecne życie nie ma wartości, dopóki nie zbudujemy pasywnego dochodu, który dopiero pozwoli nam żyć. A prawda jest taka, że do tej pięknej przyszłości trzeba najpierw dożyć. Zdrowo, świadomie, obecnie. Bo co z tego, że ktoś planuje wspaniałą emeryturę, skoro całe życie czuje się jak w poczekalni? Jakby teraźniejszość była tylko niepotrzebnym przystankiem między pracą a prawdziwym życiem, które kiedyś nadejdzie. Kiedyś. To słowo potrafi być bardzo okrutne. Ludzie popadają w fanatyzm inwestowania, bo świat bardzo sprytnie nauczył nas jednej rzeczy, że wartość człowieka mierzy się tym, co posiada. Że jesteśmy tym lepsi, im większe mamy konto, portfel, wyniki. Że jeśli nie gonisz, to zostajesz w tyle. I na tym właśnie rośnie fanatyzm. Na poczuciu, że musimy udowodnić swoją przyszłą wartość kosztem dzisiejszego spokoju. Spotkałem wielu inwestorów, młodych i starszych. I jedną rzecz widzę u wszystkich. Łatwo pomylić rozwój finansowy z sensem życia. Znam ludzi, którzy odkładali wszystko na później. Podróże, relacje, zdrowie, marzenia, nawet zwykłe spotkania z przyjaciółmi. W imię czego? W imię przyszłości, która miała być bezpieczna. A gdy ich pytałem, a kiedy zaczniesz żyć? To zapadała długa cisza, bo nie mieli odpowiedzi. Czasem, kiedy obserwuję ludzi w świecie finansów, widzę w ich oczach pewne bardzo charakterystyczne napięcie. Taki rodzaj wewnętrznego drżenia, które trudno ukryć, choć z zewnątrz wszystko wygląda idealnie. To spojrzenie kogoś, kto niby wie, dokąd zmierza, ale tak naprawdę nie ma odwagi się zatrzymać, bo boi się, że wtedy cały sens drogi się rozsypie. Bardzo często to osoby, które osiągnęły już wiele, a jednak mają w sobie dziwną pustkę, której nie potrafią nazwać. I to jest właśnie ten moment, w którym zaczyna się fanatyzm. Nie wtedy, gdy ktoś uczy się inwestowania. Nie wtedy, gdy kupuje swoją pierwszą akcję czy robi swój pierwszy portfel.
Fanatyzm zaczyna się dokładnie tam, gdzie kończy się spokój, gdzie człowiek zaczyna myśleć, że jego wartość zależy od dyscypliny większej niż ta, którą życie jest w stanie naturalnie udźwignąć, że wystarczy mała chwila przerwy, a wszystko, co zbudował, runie jak domek z kart. Widziałem ludzi, którzy potrafili całymi tygodniami tkwić w stanie ciągłego napięcia, niby funkcjonując normalnie, ale tak naprawdę będąc gdzieś obok siebie, przy stole z rodziną, ale myślami w notowaniach. Na spacerze, ale z telefonem w dłoni, jakby każde powiadomienie miało zmienić ich przyszłość i nikt ich nie oceniał. Wręcz przeciwnie, wielu podziwiało ich zaangażowanie. Ale ja wiedziałem jedno, to wcale nie było zaangażowanie, to była ucieczka. Ucieczka przed momentem, w którym trzeba spojrzeć na siebie bez filtrów, ucieczka przed pustką, która pojawia się, kiedy nagle przestajesz być zajęty. Ucieczka przed pytaniem, czy ja w ogóle umiem żyć bez presji? Bo jeśli całe twoje poczucie wartości opiera się na ciągłym dążeniu, co zostaje, gdy przestaniesz biec? I tu tkwi sedno problemu. Wiele osób nauczyło się żyć w trybie wiecznego sprintu, a kiedy nagle pojawia się moment spokoju, zamiast ulgi czują niepokój, jakby odpoczynek był czymś niewłaściwym, jakby było w nim coś podejrzanego. A przecież odpoczynek to normalna część życia. Nie fanaberia, nie luksus, tylko podstawowy element ludzkiej równowagi. Zauważyłem, że im bardziej ktoś jest zanurzony w inwestowaniu, tym bardziej zaczyna wierzyć, że jego emocje da się kontrolować tak samo jak wykresy, że jeśli będzie wystarczająco zdyscyplinowany, to uniknie bólu, rozczarowania, lęku, ale to nie działa. Człowiek nie jest wykresem. Nie można wyprostować życia jedną strategią czy jednym narzędziem. Największym paradoksem jest to, że wielu ludzi wcale nie chce pieniędzy samych w sobie. Chcą poczucia bezpieczeństwa, chcą mieć kontrolę, chcą mieć gwarancję, że nie popełnią błędu, tylko że żadne inwestowanie nie da ci tego, czego szukasz w środku. Możesz mieć zaplanowane wszystkie portfele świata, ale jeśli nie umiesz być blisko siebie samego, zawsze będziesz czuł niedosyt. Właśnie dlatego tak często powtarzam, że spokój to fundament, nie wiedza, nie strategia, nie dyscyplina. Spokój, bo jeśli masz w sobie spokój, to nie musisz gonić. Podejmujesz decyzję z czystej perspektywy, nie ze strachu. Nie kupujesz, bo boisz się stracić. Nie sprzedajesz, bo boisz się, że przegapisz. Jesteś tu, gdzie jesteś. I to wystarcza. I kiedy zaczynasz działać z tego miejsca, nagle inwestowanie przestaje być ciężarem. Staje się narzędziem jednym z wielu, a nie centrum twojego świata. A wtedy życie zaczyna płynąć inaczej, spokojniej, pełniej, bardziej naturalnie. Bez obsesji, bez napięcia, bez poczucia, że każda sekunda decyduje o twojej wartości. Ja też kiedyś tak miałem i mówię ci to, żebyś nie wpadł w tę samą dziurę. Pamiętam rozmowę z moim dobrym znajomym, który pewnego dnia powiedział mi zdanie, którego nigdy nie zapomnę.
W ciągłej pogoni nie zauważysz, że życie już trwa. To było proste, ale prawdziwe. I to zmieniło mój sposób myślenia o inwestowaniu. Weź głęboki oddech i zrozum jedno. Inwestowanie to dodatek, to narzędzie. To możliwość przyspieszenia wolności finansowej, ale nie jej substytut. Ono nie może być celem samym w sobie, nie może być religią, nie może być powodem, dla którego przestajesz czuć radość z dzisiejszego dnia. Jeśli wszystko odkładasz na czas, który dopiero nadejdzie, to tak naprawdę nie żyjesz, wcale istniejesz. I dokładnie to chcę Ci dzisiaj powiedzieć. ŻYJ tu i teraz. Nie jutro. Nie po osiągnięciu pierwszego miliona, nie po zbudowaniu pasywnego dochodu. Teraz, bo teraz jest jedyne, co naprawdę masz. Wielu doświadczonych inwestorów mówi o tym od lat, tylko niewielu chce słuchać. Warren Buffett powtarzał, że najcenniejszym zasobem jest czas, nie pieniądze. W polskim tłumaczeniu brzmi to po prostu: czas ma większą wartość niż kapitał. To zdanie jest tak oczywiste, że aż trudno je uznać za radę. A jednak właśnie ludzie, którzy tego nie rozumieją, najczęściej biegną najdalej i zwykle w niewłaściwą stronę. Ray Dalio mawiał: jeśli twoje życie nie jest w równowadze, twoje decyzje finansowe też nie będą. Bo kiedy człowiek jest zmęczony, zestresowany, nieobecny, zaczyna podejmować głupie decyzje, nie dlatego, że nie ma wiedzy, ale dlatego, że traci jasność. Nie czuje siebie. Dlatego chcę dać Ci kilka prostych wskazówek, które naprawdę mogą przywrócić balans. Po pierwsze, ustal granice czasowe. Inwestowanie jest ważne, jasne, ale nie wymaga, żebyś sprawdzał portfel co 10 minut. Ustal sobie konkretny moment w tygodniu, aby zrobić przegląd jeden, nie pięć, nie codziennie. To wystarczy, jeśli twoje inwestycje są sensowne i świadome. Po drugie, nie porównuj się, naprawdę, bo porównania są największym źródłem niepokoju. Zawsze znajdzie się ktoś, kto zarobił więcej, szybciej, lepiej. Tylko wiesz co? To nic o tobie nie mówi. Porównywanie wyników niszczy radość z drogi. Zamiast tego skup się na własnym tempie, na własnych celach, na swoim życiu. Po trzecie, dbaj o zdrowie. I mówię to bardzo serio. Żaden wykres, żaden portfel, żaden pasywny dochód nie przywróci ci utraconego zdrowia. Dzisiejsza medycyna jasno pokazuje, że chroniczny stres odbija się na sercu, na odporności, na koncentracji. Zbyt długa gonitwa za przyszłością niszczy ciało już teraz. A po co ci piękna emerytura, jeśli nie będziesz miał siły, żeby ją przeżyć? Po czwarte, pielęgnuj relacje. Nie ma inwestycji, która zwraca się lepiej niż ludzie, których masz obok. Przyjaciele, partner, rodzina. To oni tworzą to, co naprawdę ma znaczenie.
A zbyt często właśnie ich odstawiamy na boczny tor na później. Tylko że później nie zawsze przychodzi. Po piąte, ucz się, ale nie pozwól, żeby wiedza oderwała cię od życia. Owszem, warto czytać, słuchać, analizować, ale nie warto żyć w ciągłym napięciu, że nie wiesz jeszcze wszystkiego. Nawet najwięksi inwestorzy świata wciąż się mylą. To normalne. Nauka ma pomagać, a nie przytłaczać. Kiedy patrzę dziś na siebie sprzed kilku lat, widzę kogoś, kto naprawdę wierzył, że wolność zacznie się dopiero wtedy, gdy osiągnę konkretny wynik finansowy. Dziś wiem, że wolność zaczyna się dużo wcześniej, w głowie, w tym, jak patrzysz na swoje życie, w tym, czy potrafisz cieszyć się porankiem, spacerem, rozmową, ciszą. Wolność to nie liczba, to podejście. Możesz być bogaty i nieszczęśliwy. Możesz zarabiać mało i czuć się spełniony. I możesz też inwestować mądrze, a jednocześnie żyć pełnią życia, pod warunkiem, że zachowasz równowagę. Dlatego jeśli dziś czujesz, że inwestowanie zaczyna tobą rządzić, zamiast ci służyć, to zatrzymaj się na chwilę, pomyśl, czy naprawdę muszę robić to szybciej, czy muszę mieć więcej, czy muszę kontrolować wszystko, a może wystarczy, że zacznę zauważać, co już mam. Zaufaj mi, inwestycje będą ci wdzięczne, jeśli dasz sobie przestrzeń na prawdziwe życie. Bo człowiek spokojny, wypoczęty i obecny podejmuje lepsze decyzje niż ten, który ciągle biegnie. Taki człowiek rozumie, że każda złotówka zarobiona kosztem zdrowia i szczęścia ma bardzo wysoką cenę. I dlatego chcę zakończyć to jednym prostym zdaniem. Nie inwestujesz po to, żeby kiedyś zacząć żyć. Inwestujesz po to, żeby obecne życie mogło być lżejsze. Nie żeby zastąpić je przyszłością. Dbaj o swoje jutro, ale kochaj swoje dziś. Bo dziś jest jedyne, które naprawdę należy do ciebie.